Komorowska.
Mówi pani prezydentowa Anna Komorowska.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dobrze.
Co
Co
Bardzo dobrze.
pani Izo, jak pani myśli?
pani Izo, jak pani myśli? A słuchała właśnie, bo tu bym chciała, żeby pani minister ocenzurowała, bo ja mam poczucie
A słuchała właśnie, bo tu bym chciała, żeby pani
Dobrze, już
jakiegoś...
minister ocenzurowała, bo ja mam poczucie
cenzurujemy.
Dobrze, już cenzurujemy.
jakiegoś... Ocenzurowała, bo ja mam poczucie jakiegoś, że tu.
Dobrze, już cenzurujemy.
Yy, trzeba by coś dograć.
Ja słuchałam, więc y, wydawało mi się, że wszystko dobrze, bo było i o tej...
Tak? Że jest w porządku, tak? No to dobrze, to, to wyrocznią będzie pani minister.
Tak, tak, tak. Tutaj bardzo ładnie o tym właśnie, że o tej atmosferze, tak? Każą powiedzieć, że pani minister kazała powiedzieć, że było bardzo dobrze.
Yy, dobrze, no to jak, jak pani, pani, pani minister nie ma zastrzeżeń, to w porządku, dobrze.
<laughs> Jak wygląda twój kalendarz?
No możemy coś spróbować, no. No to, to, to.
Matka Boska Zielna, tylko by trzeba tutaj coś wymyślić takiego.
No jak, jak, jak coś się da zrobić, to mamy, proszę.
Czy mam twoją akceptację?
Tak, ale jak coś wymyślicie takiego, to to dobrze, do, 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 dobrze, to, to z, panie, z panią Izą.
To wymyślimy, przedstawimy pomysł i wtedy tego piętnastego sierpnia. Przyjemność jak zwykle po mojej stronie.
Dobrze, <laughs> dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.